Witam wszystkich w kolejnym odcinku, zagrajmy w Watch Dogs. Cóż mamy zrobić? Mamy się udać gdzieś. Słuchajcie, gdzie my to mieliśmy się udać? Powiem wam, że no... O, jest telefon.
Nikki, hey, I know, the party started.
It's almost over. Where are you?
I'm on my way.
Ugh, you make me crazy. Jackson's really looking forward to it. Get over here. We miss you.
I miss you too. I'll be there. Sorry, Nick, I need to take this. I'll see you soon.
Good. You got out. Look, if you need some wheels, give me a call. I'll set you up.
Pre-owned cars?
You'd rather register yourself at a car dealer? I don't ask questions. This guy gets me any ride I want. And you, if you need it.
I just might. How's Maurice doing?
Oh, he's all sunshine and buttercups. I'm gonna dump him at my little dumping place.
I need him alive, Jordi.
Yeah, alive. Whatever.
Goes against your better nature, huh?
I'd pop him and be done, but hey, you pay me right, I'll keep him alive as long as you want. I do work for a paycheck.
No dobra, chyba teraz mi się przypomniało, musimy udać się do na przyjęcie urodzinowe. Nie, ale gdzieś tu się brało samochód, jakoś tu się przyzywało samochód, tylko gdzie? Opcje, sterowanie, klawiatura i mysz, w pojeździe, standardowy, smartfon, środek. O, jest postępy, drzewko statystyki, poradnik, rankingi, zlecenia, auto na zamówienie. Weźmy sobie zamów.
Your chariot awaits.
No, gdzie jest ten mój rydwan? A, tam sobie czeka mój rydwan. No spoko. No to lecimy. Zmieniłem ustawienie na średnie, żebym miał cały czas te same. Mam nadzieję, że będzie dobrze mi to chodzić. Nie wiem, słuchajcie, nie wiem, co z tą muzyką będzie. Mam nadzieję, że się to za bardzo nic nie zmieni. Że nie będę musiał kasować tego utworu, a jak nie, no to trudno, najwyżej będę wiedział, że wow! Wow, zium.
Muzyczka nawet spoko. Oho, dobra. No, te sterowanie nawet mi wychodzi dzisiaj. Uuu. No ja rozumiem, że przestępstwo jest, ale no. Mnie to na razie nie ten. Nie interere w tym momencie. Nie interere, że muszę się dostać na urodziny. Urodziny u gliny. Trochę te spadki, dalej mam te spadki, ale no cóż poradzę. Taki już urok mojego komputera. Dobra. High grow. <clears throat> Starszy brat, misja. No zobaczmy. Co my tym?
I haven't been to Nikki's since the funeral. Am I ready? Jack's last birthday, Lena sang off key. Happy birthday. Full throttle, no holds barred. Now, I'm afraid of the silence.
Cierpi na cukrzycę. O, składnik do też jednorazowych hakowań. Dobrze, no nic, no. Wchodzimy. Siemanko, tylko co? A, na drugą stronę muszę wejść. No dobra, to wlatujemy, nie?
Hey.
How old are you today? 10. No, I think you're 9.
10.
9.
10.
9.
10.
Well, in that case, you deserve 10 birthday tickles.
What?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
<laughs> 10. 10.
10. Stay here for a sec. So, an entire year and
Late. Yeah, I'm sorry, Nick. Really.
come here.
Let's have a look at you. You look older.
Oh, nice. Thanks for that.
No, to jest jego siostra.
It's his first birthday without Lena.
Oh, how's he doing?
Still doesn't talk to anybody but me. Yolanda says it's his way of maintaining some sort of control.
Yolanda.
His therapist. She's helping him. It's good. Just slow. It's hard, but we're gonna get through it.
Mm.
Jax.
Hey. Sorry I'm late. Now, you want to get a hug? Wow. You are big. So, hey, what do you got there? Wow, the healer. Cool. You bought him a real toy, huh?
Why don't you bring up your toys? I'm gonna speak with your uncle.
Yeah, I'll be up there in a sec.
No dobra, dzieciaka spławiliśmy, możemy rozmawiać.
This matters. You being here. I just need to make sure that things are different.
Things are different. You and Jax are the most important people in my life. I'm not gonna stop watching out for you.
<laughs> Always the big brother, huh?
No dobra, no i co teraz mamy tutaj? Dążyć do imprezy w ogródku.
Last time I was back here, it was Lena's birthday. Jackson adored her. We all did.
Więc dołączmy.
You missed all the fun. The kids were playing vigilante, imitating that guy they keep talking about on TV.
Let me guess. Jax was the vigilante.
No, they were all the vigilantes, and I was the only villain, but I make a mean bad guy. <laughs> I gave him hell.
I should have come earlier. I could have warned them. Don't mess with my sister.
No dobra.
Remember when you and Mom were both sick as dogs, but <laughs> Dad insisted his boy was going to have his birthday cake? That thing was an abomination, all burnt and lopsided. That was Dad in a nutshell. He did a lot of ugly things, but it was always about family. <laughs> Listen to me, I'm rambling.
No, ona tutaj widzę, telefon odbiera.
Oh, really? No, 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 don't let me interrupt you. Who is this? <laughs> You think blocking caller ID will hide you? I don't know what's so entertaining, but the police won't find it very funny at all. I'm going to give you some advice. Are you listening? Go outside, meet people, get a life, and stop calling me.
Coś on nęka.
What did you say? Listen, the police can trace this call.
I know where you live. How are the locks on those doors?
Who is this? Why are you calling?
Do you feel safe, Nikki?
Uuu.
Who was that?
Doesn't matter, just some stupid prank. It happens. Do you think this is strong enough?
Look, did you know his voice?
Oh, Jesus, Aiden, just leave it. It's fine.
It's fine. He thinks he can get inside.
How do you know what he thinks?
You're checking the locks.
Look, I can handle this on my own. We do not need your help.
Nikki, I can find this guy.
Hey, look, Aiden, God, you have not changed at all. We do not need your help. Please stop trying to fix our problems. Every time you try, you just make things worse.
Better go.
Yeah, I think that's a good idea.
No i dupa i koniec, skończyło się.
Grown man making crank calls. See how safe you feel when I trace your call.
Okej, co my tutaj mapa?
There you are. Damn it. He's on the move.
Jedziemy.
Get rid of this. Threats to my family. Again.
Ojej, ojej, ojej. O nie, aż tak. Było fajnie. Wow. Dobra, spróbujemy go złapać jakoś. Chodź tutaj.
Yeah.
I'm sorry. I overreacted. You just make me so crazy sometimes.
Uh-huh.
Come on back, okay? I promise I won't freak out on you. Aiden? You're going after that creep, aren't you?
Well,
You're doing it right now. I can't believe you.
it's not like that.
Stop being a hero, Aiden. Let it go.
Let what? Yeah, the call's breaking up. I can't hear you.
No, you can hear me perfectly. You need to stop right now.
Yeah, hello? You still there? Can't hear you. Okay, gotta go.
Kurde, no, chcę go złapać.
So we have a deal? Shit, yeah, I can't believe you're paying me that much just to make a crank call. Nikki Pierce, right? I'll mention the locks like you said. And her kid. This feels wrong. That's the point.
Someone pay this asshole to harass Nikki. Who would pay for something like that?
No dobra.
Hey, did you get anywhere with DedSec? I need those CTOS hacks.
Yeah, I'm still trying. They're kicking you out. Give me time.
Okay, well, I need your help then. Can you trace a phone call?
How can I refuse my best client? Wait, what am I looking at here?
It's from a guy who threatened my family. I want to know who hired him.
Well, the call came from somewhere in the Loop District. But that's as far as I can see.
Okay, I can hack CTOS inside the loop.
Then I should be able to pinpoint the source of that call.
Let's do that. Blume's building a new CTOS center in the loop. It's perfect.
DedSec tried to attack that center last month. We failed, and they just added more armed guards. So it won't be easy. Be careful.
You sound like my sister. Relax. Make sure I'm armed and dangerous.
No dobra. Misja wypełniona, obezwładniliśmy gościa. Myślałem, że jakoś go powalimy.
Blume hires private contractors to guard their CTOS centers. These guys will be geared up and wired for action. But I'll be ready.
No dobra, widzę, reputation mi chyba tutaj spada. Ale no spoko. Co my tutaj mamy? Kampania. Wiecie co? Może jeszcze tutaj spróbujemy to? Tą gierę?
Please, Jesus, I don't want to die.
Dobra, tutaj tego gościa już to więcej nic nie zhakujemy.
Maczera, no kurczę, to mi nie działa. Nie mogę tego cashbacka brać. A tutaj przyjażdżka. Haha. Dobra, fajnie.
Don't do that to public property.
Oho, spocznij, jak grać. Jak grać, słuchajcie. Jak grać, tunel czasowo. A nie, możemy, zaczniemy sobie. Fala number 1. Oho. O ty, ty. Dobra. Ukończony. Zabici obcy, premia czasowa, wynik razem top. Kontynuuj. Dobra, nie wiem, ile tych fal jest. Ale no, zobaczymy. Dobra. Tu jeszcze jeden gdzieś był. Tu jest. Dobra. Kontynuuj. Nie wiem, ile tych fal. 3 fale? Mogły być 3 fale, bo nie chce mi się tak dużo w to tutaj... O ty, chodź tu. O ty, chodź tutaj.
Dobra. <laughs> Kontynuuj. Ile tych fal? Ludziska. Patrzę na... Jak na... Haha.
See that?
Ukończone. No dobra. Czy tych fal może będzie z 10?
I want to go home.
Aha, zabij tylko 12 karabinami. Boże święty, gdzie oni są? Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś? Tu jesteś. Dobra. I ostatni został. Jest, udało się. Bonus. Ukończone. Dobra, no. Karabin laserowy odblokowany. Kontynuuj. Fala piąta. Aha. Dobra. Yippee motherfucker. Karabin fuzyjny. Fala piąta. Ile tych fal, panie? O, to idzie.
Dobra. Dobra, fala ukończona, premia czasowa. No ile mogłem, to tyle zrobiłem. No. Nie mam pojęcia, ile tego jeszcze zostało nam. 5 żyć. O, jest karabin laserowy. To, co mi się podoba. <laughs> Fajnie stoi, jakbym nie miał żadnego karabinu, ani nic. No, dawaj. Ale bydle. Dobra, <laughs> udało się. Jej. Dobra, wiecie co? To jest fala 9. Podejdź blisko z działem jonowym, żeby sobie... Dobra, tutaj jest jeden, fajnie, miło. Miło, miło cię poznać. Ciebie też. Dobra. Ojej, bonus. No dobra. Kontynuuj. A, czy ja to nie skończyłem fali 9? Muszę skończyć ją dopiero wtedy? Dobra.
Haha. Gdzie ty jeszcze jesteś? Kurwa, gdzie on jest? Gdzie ty jesteś? Dobra. Uff, udało się. Fala 10. Ostatnia i już końc odcinek. Dobra. Fajnie, karabin laserowy, to mi się podoba, ale ja już wychodzę. Potwierdź. Nagroda za postępy. NWZ. Mniejszy rozór przy seriach z broni automatycznej. Aha, no spoko, poker. No dobra, zawsze już minigry. Coś tam cały czas do przodu widzę. Jakieś tam postępy, tutaj zlecenia, minigry. No dobra, niech będzie. O, jeszcze nowe zdolności mamy, fajnie. Hakowanie, walka, jazda czy wytwarzanie przedmiotów. No weźmy tutaj złap za innego przestępcę. Dziwne, no ja miałem już zdolności, no dobra. Nagroda za postępy. No niech będzie, niech to mi się wszystko tutaj zrobi. Dobra, drzewko zdolności. Mam jakieś zdolności, punkty zdolności? No nie mam. Dobra, wiecie co, na razie to będzie koniec tego odcinka. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, fanpage na Facebooku. No i do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.